Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na konferencji poprzedzającej mecz drugiej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, w którym to Jagiellonia zmierzy się na wyjeździe z Radomiakiem Radom. Gośćmi konferencji dzisiaj są trener mistrzów Polski Adrian Siemieniec, a także nowy zawodnik Jagiellonii Białystok João Moutinho.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I tradycyjnie przechodzimy do pytań. Widzę, że już w blokach startowych gotowy Jerzy Kułakowski, tak więc Jerzy, oddajemy Ci głos.
Bardzo oryginalne pytanie zadam na początek. Jak sytuacja kadrowa wygląda po tym, jak musicie tutaj w lidze grać, tutaj w Europie, podróże w międzyczasie?
Mhm.
Jak, jak, jak się czujecie jako drużyna przed, przed, Radomia, przed Radomiem?
No oczywiście staramy się maksymalnie optymalizować zarządzanie w tym momencie drużyną i, i dbać o ten proces regeneracji, dbać o logistykę, dbać o to, żeby no maksymalnie mm, stworzyć jak najlepsze warunki do, do tego, do tego grania, podejmować dobre decyzje i też się uczymy tego, ale no tak naprawdę to boisko będzie teraz weryfikować, jak ten proces przebiega, bo, bo, bo sam trening i same odczucia piłkarzy to, to jedno, a dwa, no jak to będzie faktycznie wizualnie wyglądać. Co do sytuacji zdrowotnej uważam, że, że jest dobra, jak nie bardzo dobra. Mamy jakiś tam jeden znak zapytania, jeżeli chodzi o zdrowie jednego z zawodników, ale, ale, ale nie będę ujawniał personaliów, żeby nie ułatwiać przeciwnikowi przygotowania do, do spotkania. To raz, a dwa, że też nie wiem po prostu, czy, czy na ten moment będzie to na pewno decyzja, która wykluczy go z tego meczu z Radomiakiem. Jedno jest pewne, biorąc pod uwagę natłok spotkań, które jest przed nami i też no, cały ten proces, w którym dzisiaj jesteśmy, logistyczny, to chcemy podejmować decyzje najlepsze dla drużyny i czasami decyzją najlepszej dla, najlepszą dla drużyny jest niewystąpienie zawodnika w danym meczu. Po prostu bierzemy pod uwagę, co jest też przed nami, a nikt kontuzjowany nam po prostu nie będzie w stanie pomóc.
Z tego meczu w Poniewieżu ja taki wniosek wyciągnąłem, że tam była możliwość właśnie, jak to pan mówi, pozarządzać kadrą, bo chyba gdzieś tam koło godziny zaczęły się te takie zmiany, które powodowały, że te, te nasze podstawowe figury w drużynie mogły sobie już wcześniej zejść z boiska, pewnie też w kontekście tego, żeby być w lepszej formie, w pełni sił przed Radomiem.
Myślę, że byłbym bardzo ostrożny i daleki od takich manewrów i kalkulacji na poziomie eliminacji do europejskich pucharów, ze względu na prestiż rozgrywek, ze względu na szacunek do, do rozgrywek, ze względu na odpowiedzialność za te rozgrywki. E, oczywiście patrzymy zawsze szerzej, e, no bo biorąc pod uwagę natłok spotkań i ten okres, w którym jesteśmy, musimy ze względu zarządzania i, e, i tego, co jest przed nami, ale też w momencie, kiedy jest mecz, i ten najbliższy, i też kiedy gramy mecz, jesteśmy w trakcie meczu, no to, no to przede wszystkim patrzymy na, na to, co się dzieje tu i teraz, bo no ja po prostu jestem w tych tematach bardzo ostrożny, bo, bo nigdy takie duże kalkulacje i takie szachowanie, czasami można się przeliczyć i na, naklepać sobie biedy na boisku i poza nim, a nam dzisiaj uważam potrzebna jest spokój i konsekwencja i jedyne, i to, co powinniśmy uniknąć, to są problemy, które sami możemy sobie stworzyć. Oczywiście my nie mamy wpływu na to, jak będzie wyglądał mecz ze strony przeciwnika, na jego jakość, na tego, jak się postawi nam, nam poprzeczkę, ale mamy wpływ na nasze zarządzanie i tu na pewno będziemy chcieli robić wszystko, żeby dobrze zarządzać decyzyjnie, nie tylko na boisku, ale też poza.
Trenerze, ja <clears throat> zadam pytanie, które sobie ja zadaję, ale też proszę mi uwierzyć, nie tylko ja. Dostrzega pan jakieś takie walory, które powodują, że Aurelien Nguiamba jest próbowany, czy gra po prostu na lewej obronie? Jest nominalny lewy obrońca, Sławek oczywiście Kuba Lewicki, który nawet w tych ostatnich minutach nie wszedł na boisko w Poniewieżu. Skąd jest takie, taka pana decyzja? Z czego ona się bierze, że akurat Aurelien, który wydaje się zawodnikiem, który z mego punktu widzenia, oczywiście pan go widzi lepiej, nie jest takim człowiekiem, który będzie biegał od pola do pola, dośrodkowywał w pełnym biegu. Co jest podstawą tej decyzji? Że
Znaczy powiem tak, no, jeżeli chodzi o same decyzje personalne, to, to są decyzje, które ja w szerszym kontekście będę tłumaczył, tłumaczył zawodnikom w indywidualnych rozmowach, za które ja też biorę odpowiedzialność i, i, i tak bym, tak bym zakończył. A jeżeli chodzi o samego Oriego, jeżeli chodzi o profil, bo to rozumiem też, to jest pytanie. My jesteśmy drużyną, w której boczni obrońcy mają dosyć specyficzną rolę. Specyficzną, powiedziałbym, nie, nie z punktu widzenia naszego sposobu gry, tylko specyficzną, jeżeli chodzi o klasyczny odbiór i profil bocznego obrońcy, czyli zawodnika, który ma biegać takiego box to box, oskrzydlać akcję, dośrodkowywać spod linii końcowej i być ustawiony przy linii. U nas boczni obrońcy dużo funkcjonują w tych Popularnych półprzestrzeniach, ale no my oczywiście z takiego języka też korzystamy z racji naszej idei gry i, i w tej, w tej przestrzeni jest też miejsce i miejsce, no też zapotrzebowanie na zawodników o profilu takim jak jest Michał Saczek na przykład, czy Aurelien Nguyamba, czyli dobrze czujących się z piłką przy nodze, dobrze, dobrze czujących się w grze pod presją, dobrych operujących podaniem, z dobrą kontrolą piłki, z dośrodkowaniem czy podaniem trochę innym niż dośrodkowanie spod linii końcowej, tylko dośrodkowaniem z półprzestrzeni, podaniem prostopadłym, grą na kombinacyjną na małej przestrzeni. Więc jest bardzo, bardzo dużo rzeczy, które są na tej pozycji od bocznego obrońcy profilowo wymagane zupełnie inne rzeczy niż od bocznego obrońcy klasycznego, który, który biega przy linii bocznej. Dlatego też bardzo często profil środkowego pomocnika po prostu wpisuje się w wymagania na tej pozycji. Jest to adekwatny do tego, żeby wykorzystać, żeby realizować tą ideę gry, która, która nam przyświeca, z którą jesteśmy już ponad rok i z którą chcemy być też konsekwentni, bo uważamy, że ta droga jest po prostu dobra i w nią wierzymy. Dziękuję.
Panie trenerze, Jagiellonia jest chwalona za to przygotowanie motoryczne, kondycyjne, poprzedni sezon, początek tego, mało kontuzji, więc wszystko jest chyba jak najbardziej. W pana ocenie zawodnicy grając teraz co trzy dni w takim cyklu, po, powinien przyjść, czy będą przychodziły kryzysy na zawodników? Jak pan to widzi w ogóle i, i czy właśnie również z tego powodu pan, obserwując drużynę, no musi kalkulować, tak, jak tych zawodników eksploatować, w jakich warunkach grają, nawet takie detale powiedzmy tak, że nie wiem, daleko jedziemy, więc ten zawodnik inaczej będzie funkcjonował i tak dalej, i tak dalej.
To jest z punktu widzenia doświadczenia dla mnie, dla tego też sztabu, ale głównie dla mnie, bo, bo na koniec ja muszę decyzję podjąć. To jest w ogóle fascynująca sprawa. Ja tak w tym, w tym okresie naprawdę świetnie się czuję, bo czuję się, że jako trener idę do przodu, bo muszę myśleć w sposób, w który do tej pory musiałem myśleć może raz czy dwa, kiedy graliśmy co trzy dni, a teraz muszę myśleć tak cały czas. Czyli to jest ciągła analiza piłkarzy, bazowanie na wiedzy na ich temat, bazowanie na tym, co się może stać, przewidywanie, zarządzanie zmianami, zarządzanie decyzjami odnośnie wyjściowej jedenastki, tworzenie łańcuchów dla zawodników, takich ile mogą zagrać pod rząd, co to znaczy rotacja, czy rotacja to jest niegranie w ogóle, czy rotacja to jest zejście w trakcie meczu, który zawodnik się szybciej regeneruje, który zawodnik się wolniej regeneruje, tak? Który odczuje bardziej podróż, który mniej odczuje podróż.
Gdzie możemy sobie pozwolić na rotację, ile tych rotacji możemy zrobić, żeby nie zachwiać sposobu gry, żeby utrzymać spójność drużyny, tak? Więc jest tak wiele elementów, które trzeba brać pod uwagę w takiej analizie i to jest niesamowicie rozwojowe i niesamowicie twórcze. I ten moment naprawdę jako trener ja się czuję świetnie w nim, bo mnie fascynuje z punktu widzenia rozwoju i takiego momentu, w którym jestem i tego, że chciałbym, żebyśmy dobrze tą sytuacją zarządzili, żebyśmy podejmowali dobre, skuteczne decyzje i zawsze tą decyzję, którą, którą my podejmujemy, ona jest podparta naprawdę wieloma rozmowami, wieloma roz-, godzinami rozmów, ale też na bazie dużej wiedzy, którą mamy już na temat zespołu, którą zebraliśmy przez cały poprzedni rok pracy, a niektórych zawodników już znamy dłużej niż, niż ten poprzedni rok, więc, więc no staramy się podejmować maksymalnie dobre decyzje i optymalizować wszystko tak, żeby tych zawodników najlepiej przygotowywać. Część rzeczy możemy przewidzieć i staramy się przewidzieć, a część rzeczy też, też powiedzmy będzie dla nas nowe i będziemy musieli się w tej sytuacji odnaleźć, więc no zobaczymy. Myślę, że trzeba na bieżąco tą sytuację analizować i podejmować decyzje na bieżąco, ale też planować i przewidywać pewne rzeczy.
Jak pan słyszy, że drużyny na zachodzie to grają tak od lat i, i mają może szersze kadry, ale generalnie grają tak od lat, a my dopiero Jagiellonia, tak, tak jak pan powiedział, ja widzę cały czas uśmiech na pana twarzy, że pana jakby bardzo to fascynuje, to co się w tej chwili, tak, to co się dzieje, ale jak pan słyszy, to oni tak grają, a my tak nie graliśmy, będziemy mieli kłopoty, to co pan o tym sądzi?
Znaczy, ja przede wszystkim nie, nie, nie staram się ani sam w swojej głowie, ani, ani na zespół przekuwać jakiejś niepewności, wątpliwości, czy szukać kłopotów. To po prostu dla mnie nie, to słowo kłopot nie jest dobrym słowem, jest to wyzwanie, jest to jakaś trudność, przeszkoda, którą musimy pokonać, ale na co, na co sobie zapracowaliśmy, to jest po prostu dzisiaj fascynujące, że możemy w takim środowisku, w takim środowisku się obracać, bo to jest bardzo rozwojowe i no i generalnie tak, tak, tak na to patrzę i kurczę, no mieliśmy mieć kłopoty w kwietniu, jak przychodziłem, zespół się miał nie utrzymać i jak sobie poradzę z szatnią, potem na jesień, że teraz budujesz zespół od nowa, to zobaczymy, co to będzie.
Zawsze kłopot taki kłopot z zespołem.
Potem, tak, potem po jesieni było, że ciekawe, czy utrzymamy wiosną jesień, bo zima to jest inny okres przygotowawczy. Teraz są pytania, czy sobie poradzimy z pucharami. No, ja wolę tych pytań nie stawiać i się nie zastanawiać, czy, czy sobie poradzimy, czy nie, tylko na bieżąco pracować, szukać rozwiązań i, i nie patrzeć tego z perspektywy kłopotu czy trudności, no bo jak, jak to jest dzisiaj nasz kłopot, no to, to w ogóle nie, nie tędy droga. To jest dzisiaj fascynujące, że my jesteśmy w takim momencie, musimy tym momentem się cieszyć i, i po prostu nim zarządzać na, na co dzień. A to, że jest trudno, no okej, no kurczę, no, no ale to jest, tak, trudności rozwijają i e, to co mówię, no jak chcesz łatwo, no to nie pracuj w piłce albo Albo powiedziałem w poprzednim sezonie mogliśmy zająć dwunaste miejsce i dzisiaj się nie martwić, ale chyba wszyscy mamy świadomość i, i takie przekonanie, że klub się rozwija, drużyna się rozwija i to jest piękne. I, i miasto jest bardzo zaangażowane w klub, kibice jeżdżą po, już po Europie za, za drużyną, a przychodzą licznie na stadion. No kurczę, do tego dążyliśmy i dzisiaj to mamy i trzeba się cieszyć z każdego meczu, z każdego dnia i tak do tego podchodzimy.
Troszkę odbiegliśmy od meritum tej konferencji, bo wiadomo, że gramy, gracie z Radomiakiem jutro. To jakiego pan się meczu spodziewa w tym Radomiu? Bo drużyna, wiadomo, z jakich zawodników się składa, radomska. Raczej nie należy się spodziewać, żeby tam jakieś murowanie własnej bramki było, bo mistrz przyjeżdża. Wygrali swój mecz też, także Rosza pokazał się z bardzo fajnej strony.
Jasne. Tak, tak, jasne. Byłem osobiście też na meczu, więc widziałem przeciwnika na żywo. Oczywiście proces analizy też się odbył, tak jak zawsze przed każdym meczem, jeżeli chodzi o przeciwnika. Spodziewałem się meczu otwartego, spodziewałem się meczu intensywnego, bo, bo tacy też są piłkarze Radomiaka, jeżeli chodzi o ich takie profile indywidualne. Wymagający przeciwnik, uważam, z dużą jakością indywidualną, też w procesie z nowym trenerem, który pewnie jeszcze będzie trwał i ta drużyna będzie się rozwijać, ale, ale no na pewno ma swoje atuty i, i my je dostrzegamy. Eee, oczywiście smaczkiem na pewno jest to, że przyjeżdża mistrz Polski, który też łączy grę w pucharach i, i każdy będzie chciał teraz na naszym tle dobrze się zaprezentować i zagrać, zagrać dobre spotkanie i, i na pewno u siebie Radomiak będzie chciał wygrać, ale no, my też znamy swoją wartość, jesteśmy też pewni siebie, to co tak zawsze powtarzam, że nie arogancja, pewni siebie, a to jest duża, duża różnica. Jedziemy po, do Radomia po, po trzy punkty. To że, to, że my gramy teraz częściej niż inne zespoły, to nie zmienia naszego nastawienia. W każdym meczu nas interesuje tylko zwycięstwo, niezależnie od personaliów, niezależnie od układu. My chcemy być tą samą drużyną, tą samą Jagiellonią, z jasno określoną ideą gry i nie będziemy e, tego sposobu myślenia zmieniać. Możemy czasami na potrzeby jakiegoś meczu albo fragmentu meczu zmienić trochę nastawienie, e, może więcej dać inicjatywy, bo po prostu też musimy patrzeć dzisiaj mądrzej i szerzej na, na pewne rzeczy, i, e, ale na pewno nie chcemy kalkulować i, i na pewno nie chcemy zmieniać swojego D N A. Dziękuję.
Może zacznę od tego właśnie, że parę tygodni jesteś w Białymstoku, wkomponowujesz się w tę drużynę. To, co pokazujesz na boisku, czy w meczu z Puszczą przez parędziesiąt minut, czy, czy teraz w, w Poniewieżu. To jest też prawdziwy João Moutinho, czy tu jeszcze ciuteczkę brakuje do tego optymalnego piłkarza, jakim jesteś?
Uh, yeah, I mean, I, I've been feeling good so far. Uh, it's been a very good uh, last uh, couple of weeks, and I've been getting I've been getting to know the team and uh, the ideas of play that we want to that we want to impose, and uh, I've been feeling good in that regard. Uh, but obviously, to get to top form, you need to play you need to play a few games, uh, and I feel like I'm getting there. Um, obviously, not at my top form yet, but uh, I feel like as the as the season goes by, I'll, I'll get there.
Więc odpowiadając, Jurek, na twoje pytanie, João powiedział, że jest w drużynie w Białymstoku od kilku tygodni, dobrze się tutaj czuje i przede wszystkim bardzo podoba mu się idea tego, w jaki sposób drużyna chce grać w piłkę, w jaki sposób chce tutaj konstruować akcje. Oczywiście zdaje sobie sprawę, że w ciągu tych paru tygodni nie osiągnął jeszcze swojej topowej formy. Jak sam powiedział, potrzebuje jeszcze kilku meczów, żeby dojść do tego swojego topowego momentu, natomiast jest przekonany, że wraz z trwającym sezonem, wraz z tymi kolejnymi meczami ta jego forma, ta jego dyspozycja będzie rosła i wtedy na pewno zobaczymy tę optymalną wersję João Moutinho.
Rozumiem, że to, że w drużynie jest kolega z Portugalii, jest paru Hiszpanów, sprawia, że ten proces aklimatyzacji przebiega bezboleśnie, szybko.
Yeah, yeah, of course, of course. Uh, Nene is here; he's been helping me a lot. Uh, obviously, all the Spanish guys, uh, I can speak Spanish with them. Uh, so Adri, Jesus, and uh, Miki have been helping me too. And uh, it's been really easy so far. Uh, everyone on the team speaks English uh, really well, so uh, I've been getting to know the, the guys from the beginning, and I think that we have a really good group.
Więc odpowiadając, Jurek, na twoje pytanie, João powiedział, że tutaj bardzo dużą rolę przede wszystkim odegrał Nene, który od samego początku bardzo mu pomagał, ale także zwrócił uwagę na Hiszpanów, z którymi rozmawia w tym języku iberyjskim, tak to nazwijmy, bo czy, czy Adrian, czy Jesus, czy, czy Miki, ale zwrócił uwagę na to, że tak naprawdę z każdym w zespole ma bardzo dobry kontakt, wszyscy mówią świetnie po angielsku, tak więc od samego początku został tutaj dobrze przyjęty i naprawdę czuje się dobrze w szatni.
No i zapytam jeszcze też o Radomiaka, bo tam drużyna, no może nie specyficzna, po prostu ma wielu piłkarzy z tego kręgu kulturowego, więc też pytanie moje takie będzie, czy jakiego on meczu się spodziewa przeciwko dużej grupie takich właśnie piłkarzy Portugalia i okolice.
Yeah, we know that uh, they have very good, uh, very good players, very good individualities. So we have to keep an eye on that. Uh, they have very technical players that can, uh, that can make a difference by themselves. Uh, but yeah, I think as the coach said, we wanna go there and we wanna impose our game and uh, be loyal to, to our, to our style of play, keeping the ball and try and try to press them. So obviously, I think we have to adapt to each and every opponent that we have. But uh, no matter who we are facing, I think we still want to want to play our game.
Więc João powiedział, że oczywiście W drużynie z Radomia gra wielu zawodników właśnie z Portugalii, takich bardzo technicznych, którzy mają w sobie dużo jakości. Jedną akcją potrafią zmienić obraz tego spotkania, natomiast nawiązując do tego, o czym trener mówił wcześniej podczas konferencji, nie możemy jakby tylko na tym się skupić, musimy skupić się na tym, żeby przede wszystkim e, <clears throat> grać swoją grę. Oczywiście musimy cały czas mieć z tyłu głowy, musimy mieć na uwadze możliwości przeciwnika, musimy myśleć o tym, z jakiej strony można nam zagrozić, ale przede wszystkim musimy skupić się na sobie, na naszej grze, niezależnie od tego, kto jest naszym rywalem. Jagiellonia zawsze będzie walczyć o trzy punkty i także będzie to samo będzie w Radomiu. Niezależnie od wszystkiego, najważniejsze, abyśmy prezentowali swój styl gry i zawsze dążyli do zwycięstwa.
Obrigado.
Obrigado.
João mówił, że to nie jest jeszcze top jego formy, ale y, chciałbym, żeby powiedział, jaka jest jego, czy jakie są jego najmocniejsze strony, również z takiej perspektywy, że kibice mają w głowie zawodnika, który grał na tej pozycji i dawał bardzo dużo drużynie.
Mówisz o Bartku Wdowiku, tak?
Oczywiście.
Mhm. Okej. Uh, so the question, the, the question was that um, Robert ask, asked uh, about your strong sides. Uh, how can you describe uh, for the supporters? Because before you, there, here was Bartek Wdowik with very good quality, with uh, a lot of, uh, with, with very good skills, and uh, they have his uh, possibilities in head.
Mm-hmm.
I mean about Wdowik.
Mm-hmm.
So uh, how can you describe yourself, especially your strong sides?
Uh, okay, yeah, I think I'm a I'm a very technical player that likes to likes to keep the ball and play quick and fast combinations. Uh, I think as the time goes by, I think you'll be able to to see that as well. And uh, on the defending side, I like to I like to be intense and I like to get the ball as fast as possible. Uh, so I think I'll be I'll be a good fit for the team. And uh, I believe that as the season uh, goes by, uh, I'll get to my to my best shape, to my best form, and I think we'll be able to to see that.
Więc, więc odpowiadając, Robert, na twoje pytanie, João powiedział, że przede wszystkim jest zawodnikiem technicznym, który lubi utrzymywać się przy piłce, który lubi szybkie i kombinacyjne rozegranie futbolówki.
Thank you.
Jeżeli chodzi o defensywie, o defensywę, grę defensywną, lubi zawsze szybko odzyskiwać piłkę. Jest przekonany, że na pewno tutaj będzie wzmocnieniem dla zespołu, tylko jak zapowiedział, potrzebuje jeszcze troszeczkę czasu, żeby kibice mogli zobaczyć tę jego pełnię umiejętności, ale jest przekonany, że na pewno da z siebie wszystko i że kibice zobaczą najlepszą wersję João Moutinho.
Chciałbym jeszcze dopytać, że o, o jego spostrzeżenia, takie pierwsze początkowe spostrzeżenia na, na temat naszej ligi, Ekstraklasy, no bo ma doświadczenie w innych ligach, jak ocenia nasze rozgrywki. Może obejrzał już jakieś mecze też poza, poza, <laughs> poza analizą meczu Jagiellonii. <laughs> Tak jest.
So what, what, so how can you resume? What can you say about our league? Because you are experienced player which played in many foreign leagues. So uh, of course uh, you are just after one game against Puszcza Niepołomice, but Robert asked that maybe you have seen other games of other our uh, opponents. So uh, what's your first impression about Ekstraklasa?
Uh, yeah, I think uh, watching the games and uh, playing in them are very are two very different things. So from an outside perspective, you think one thing, but then when you're on the pitch, uh, you might feel differently. So I'll speak from uh, my experience from this last past game against uh, against Puszcza. Uh, we had a very good environment at the stadium, uh, very good atmosphere. Our fans were amazing, incredible. Uh, and yeah, uh, the game itself, I feel like we, we controlled it really well. Uh, we created our chances. We could have scored earlier. Uh, but yeah, in the end, we, we created so many chances that, uh, that we got the goals and, uh, and we won the game. So from my little experience uh, as of now in uh, Ekstraklasa, I think, uh, I think it's a very intense league physically. I think it's very intense. And uh, both the players and the fans as well are very intense and uh, are very on top of uh, on top of the game throughout the ninety minutes. So so far I like it. I like it a lot.
Więc odpowiadając, Robert, na twoje pytanie, powiedział, że czym innym, czym innym jest liga oglądać, a czym innym jest w niej grać. Tak więc na razie jego doświadczenie, jeżeli chodzi o grę w Ekstraklasie, jest bardzo małe, bo on zaliczył tylko jeden występ przeciwko Puszczy Niepołomice. Wracając do samego meczu, powiedział, że na pewno był to mecz, w którym udało się wykreować sporo sytuacji strzeleckich, chociaż dosyć długo trzeba było czekać na tą pierwszą bramkę. Natomiast jeżeli już chodzi o na podstawie tego małego swojego doświadczenia, to, to mu się rzuciło w, w oczy, to przede wszystkim otoczka, przede wszystkim bardzo mu się spodobał nasz stadion, to w jaki sposób trybuny reagowały na, na wydarzenia wojsk-, boiskowe. Powiedział, że to było naprawdę znakomite, że to jakby jest takie bardzo dobre środowisko do właśnie do piłki nożnej. To, co go może powiedzieć na podstawie tego meczu, że ta liga jest bardzo szybka, bardzo fizyczna, gdzie dużo właśnie jest takich starć fizycznych, tak więc na pewno pod tym kątem powiedział, że, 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 że to może być ciekawy sezon, ciekawe rozgrywki. No i oczywiście zwraca uwagę także na kibiców, którzy też tworzą tę atmosferę.
Dziękuję.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Jedno mi się nasunęło, to już bez mikrofonu nawet.
Okej.
W świetle tego, co powiedział João, liga fizyczna, liga taka intensywna.
Okay. Okej.
On jest zawodnikiem, w telewizji jeszcze wygląda silnie, natomiast na żywo jest zawodnikiem filigranowym, bardzo takim wręcz filigranowym. Nie boi się właśnie tego, tej fizyczności polskiej ligi, tych pojedynków takich, takich tackle.
Mhm.
<laughs>
Mm-hmm. Okay. The question is about the physically of our league, because uh, you said it and uh, Jurek said that uh, On T V you seems like a very strong, very big guy, but when he saw it, but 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 but, but strong, yes, but strong, a little bit, yes, but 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 strong guy.
Maybe not very big and but, but, but yeah, a little bit <laughs> bigger.
But but when he saw you here, in in, in reality you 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 aren't as strong as you are in T V.
In reality here,
Mm-hmm.
So don't you afraid these duels, these tackles with uh, really strong guys like were in Puszcza, let's say?
<laughs> No, no. Uh, yeah, it's something I've been, uh, I've been used to playing against my whole career, and I think that, uh, I'm very intense in the duels. Uh, even though I'm not the heaviest and the strongest guy, I think I'm very intense. And, uh, there are other ways that you can get around it. You can, uh, play in anticipation. You can think, uh, try to think ahead of the other player. So yeah, I think overall, uh, the game against Puszcza, I think Puszcza especially is a very, very physical team, a team that likes to kick the ball up, uh, up front and like to likes to battle and, uh, fight for the duels and the second balls. Uh, but I think we, we did a good job against them. And, uh, yeah, as I said before, we have to adapt against, uh, all the all the other teams that, uh, that are playing us. And I think we did a, we did a good job there.
Powiedział, że o tylko tyle, że nie boi się ani wcale tej fizyczności, ani wcale tych pojedynków. Wręcz powiedział, że generalnie on sam bardzo jest taki intensywny w starciach, w tych, pojedyn- w tych pojedynkach, tak więc na pewno się tutaj nie będzie bał, nie będzie odstawiał nogi, to już może zapowiedzieć. Jeżeli chodzi o Puszczę, powiedział, że faktycznie to był bardzo taki fizyczny rywal, który nastawiał się właśnie o taką walkę o każdą piłkę, o zbieranie każdej drugiej piłki, właśnie o te pojedynki, natomiast powiedział, niezależnie od tego, jaki styl będą tutaj prezentowali rywale, po prostu my tutaj też musimy jakby się swoje walory zaprezentować i przede wszystkim no, być na to przygotowani.